Klienci obawiają się nowych technologii w rolnictwie z wielu różnych powodów. Wydaje mi się, że jednym z głównych powodów jest wiek klientów. Moja rola polega na tym, że wprowadzam tak jakby klientów w te nowe technologie, staram się pokazać wszystkie zalety. Najlepsze odczucia są wtedy, kiedy klient rzeczywiście potwierdza, kurde, super rozwiązanie i jest naprawdę zadowolony z tego. Również opinia klienta o tym, że sprawia mu to nie tylko przyjemność, ale pomaga w zaoszczędzeniu czasu, zwiększa jego komfort pracy. Oferujemy klientom pakiety FarmSite, które mają różne stopnie zaawansowania, gdzie klient może dobrać pod własne potrzeby konkretny pakiet i wybrać sobie to, czego żądałby od wsparcia w rozwiązaniach jego problemów.